Pozdrawiam serdecznie. Pomysł był na innego vloga, natomiast e, muszę powiedzieć, że nie pamiętam, kiedy robiłem ostatni raz, znaczy chyba pamiętam nigdy, vloga na temat e, pięściarza osobnego, poświęconego tylko i wyłącznie jednemu pięściarzowi, a mianowicie pięściarza, którego dorobek pięściarski jest jedenaście zwycięstw, dwadzieścia osiem porażek, cztery tylko walki wygrane przez K O. A dokładnie tak będzie dzisiaj. Mówię, mowa oczywiście o Kamilu Sokołowskim. Jeśli nie wiecie, został dzisiaj oficjalnie U K A D, czyli brytyjska agencja antydopingowa podała informację o tym, że w przegranym sześciorundowym pojedynku z Fraserem Clarkiem Kamil Sokołowski, czyli popularny w Polsce Sokół, był na niedozwolonych środkach dopingujących. Pytanie w tym momencie oczywiście natychmiastowo się nasuwa, dlaczego w ogóle mówić o pięściarzu, który jest journeymanem, jedenaście tylko zwycięstw, dwadzieścia osiem porażek. Dlatego powiem dlaczego. Dlatego, że po tych wszystkich ostatnich wpadkach antydopingowych zostało nam niewielu pięściarzy, których darzyliśmy sympatią, a z tej sympatii niewiele albo zupełnie nic nie zostało. A dokładnie takim był Kamil Sokołowski. Od początku swojej kariery tester. Przypominam, to jest pięściarz, który w dwa tysiące czternastym roku, kiedy zaczynał karierę w drugiej walce, w drugiej walce walczył z niejakim Dillianem Whyte'em. E, nigdy nie brał, e, nigdy jakoś nie widziano go w roli takiego pięściarza, który może daleko zajść, e, e, pracował zawodowo. Natomiast ta sympatia właśnie wynikała z tego, że Sokół był telefon, jechał do najtrudniejszych rywali. Ostatnio już te wyniki były słabe, natomiast przez, nie wiem, siedem czy osiem lat ci nawet najtrudniejsi pięściarze mieli olbrzymie problemy z kimś, kto, tak jak mówię, był otoczony w Polsce tą specjalną sympatią. Człowiek pracuje na pełen etat, bierze zwolnienia, kierowca ciężarówki. Człowiek bierze zwolnienia, żeby móc wystąpić i daje z siebie wszystko. Wyglądało to rewelacyjnie. Wiele pojedynków, które powinno się zapisać na jego korzyść, było zapisywanych, znaczy wiele, może tak, nie bardzo wiele, ale takie najbardziej znaczące, Lucas Browne, parę pojedynków, które na pewno przegrał z Kamilem Sokołowskim, Dawid Adeleye, który dostał zwycięstwo, no ale tutaj miał za sobą tą machinę angielską promocyjną, na pewno przegrał z Kamilem Sokołowskim. Także za to wielu kibiców wagi ciężkiej lubiło Kamila Sokołowskiego. Mówiło się, że trzeba mu dać szansę w Polsce. Wreszcie ta szansa była w walce z Marcinem Siwym. Moim zdaniem nieznacznie tą walkę z Marcinem Siwym wygrał, natomiast uznano, że jest remis. Tak jak mówię, wielka Sympatia polskich kibiców, e, którzy się interesują boksem, bo ustalmy, że Kamil Sokołowski nie był postacią znaną jak siatkarze czy piłkarze, bo nigdy tak nie było. Natomiast w środowisku pięściarskim na pewno tak. Twardziel zawsze daje fajne walki. Może trzeba by go więcej promować w Polsce. Polska, e, polski ring był niedostępny dla niego, nie dlatego, że nikt nie chciał, żeby walczył, to, bo było zupełnie odwrotnie. Wielu promotorów, chyba wszyscy promotorzy chcieli, żeby walczył na ich walkach, widząc, jakie daje pojedynki w Wielkiej Brytanii. Natomiast po prostu ten rynek był niedostępny finansowo. Niedostępny finansowo, dlatego że w Wielkiej Brytanii ta marka, którą miał Kamil Sokołowski, była tak duża, że przepłacano kilkakrotnie to, co Kamil mógł zarobić w Polsce. Tak jak mówię, cała sympatia po jego stronie, nasz człowiek, jeden z nas i tak dalej. No i później, i teraz ta, ta informacja, to burzy te rzeczy, które, które jakoś tam mamy w głowie poukładane, bo oczywiście już dzisiaj, kiedy wrzuciłem tą informację po tym komunikacie U K A D u, wiele komentarzy typu to już teraz mu nie kibicuję, po raz kolejny złapany, nie ma tych, którzy nie biorą, są tylko ci, którzy są złapani. To najczęściej się przejawia w waszych komentarzach. To ostatnie stwierdzenie, że nie ma takich, którzy nie biorą, a są tacy tylko tacy, których nie zostali złapani. Ja przypominam, że nie zostałeś złapany, to znaczy, że nie znaczy, że nie bierzesz. Natomiast nie wolno nikomu zarzucać, że nie bierze, że bierze, skoro nie został złapany. Bo to by nie miało żadnego sensu, bo słuchajcie, uogólnianie jest w ogóle w życiu czymś najgorszym, na zasadzie, nie wiem, wszyscy, nie wiem, no wszyscy rudzi to tchórze i tak dalej, i tak, albo fałszywi. Powiedz, znacie, słuchajcie, znacie te powiedzenia. Nienawidzę uogólniania w ogóle, jako takiego. Dlatego bardzo nie lubię, ja na przykład, jak ktoś właśnie mówi na temat, że na pewno on jest na, na, na środkach dopingujących, tylko nikt go nie złapał. Jak go nikt nie złapał, to znaczy, że nie jest. Prosta sprawa, to znaczy nie jest. Dla, dla nas wszystkich nie wolno z góry przekreślać ludzi. Natomiast wszystko, co miał do tej pory, ten cały kredyt zaufania został przekreślony. Ja nie mówię, że w walce z Adeleye Sokołowski był na, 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 na sterydach anabolicznych. Tutaj był testosteron. Nie mówię, że w tych walkach, kiedy, kiedy pokazywał właśnie tą twardość, walczył dlatego, że, że po prostu był na tak zwanych prochach. Nie mówię, ponieważ nie został złapany. Natomiast świadomość kibica jest prosta. Walczyłeś w tej walce. Pewnie teraz cię, mówiąc kolokwialnie, dupnęli, a wtedy cię nie dupnęli. Tracisz wszystko, do czego zmierzam. Albo tracisz bardzo wiele.
Bardzo, bardzo wiele kibiców, u wielu tracisz absolutnie wszystko. Natomiast tutaj ciekawy jest również timeline. To jest również rzecz, która mi się, że tak powiem, no nie podoba u Kamila Sokołowskiego. Kiedyś miałem go nawet gościem w programie. Tak jak mówię, fajny człowiek do pogadania, wszystko wyglądało fajnie, czyli jednym z tych, nie wiem, czy oszukanych, bo to może za duże słowo, ja za długo to robię i za długo to robię zawodowo, żeby czuć, odbierać takie rzeczy personalnie. Był ten cały przebieg wypadków, bo to jest dokładnie opisane przez U K A D, jak to wyglądało. Walka w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego, sześć rund, twardych rund, ale wyraźnie przegranych przez, przez Kamila Sokołowskiego. dwudziestego pierwszego kwietnia informacja od U K A D, tej brytyjskiej agencji antydopingowej, do Kamila, że słuchaj, mamy ciebie na środkach dopingujących, testosteron i różne tam pochodne testosteronu wykryte w moczu, w teście, który był po walce, po walce, przypominam, po walce z, z Fraserem Clarkiem. Dziewięć dni później Kamil Sokołowski w liście do U K A D przyznaje się do tego, że ten środek widocznie był tam zakazany w odżywkach, które brał. Czyli to, nie wiem, najstar-, najstarszy jaki istnieje, najstarsza jaka istnieje wymówka, w batonie było. Nie, w batonie, w proszku, w czymkolwiek to było. To było brane w odżywkach, nie miałem z tym nic wspólnego. W tym momencie już, dlaczego o tym mówię? To, to nie jest dalszy ciąg tego timeline, tego co się działo. W tym momencie wiadomo i, i, i Kamil Sokołowski przyznaje się do tego, przyznaje się przed, przed, przed Anglikami, że przyjmował niedozwolone środki dopingujące. Nam nie mówi nic. Natomiast dwudziestego czerwca, czyli e, powiedzmy pięćdziesiąt dni później, podaje informację do mediów, że kończę karierę, dziękuję, super było. Ukazują się w polskiej prasie między innymi całe serie branżowej i niebranżowej na temat, jaki to był świetny pięściarz, e, znakomity, jeden z najlepszych polskich pięściarzy, jeden z lepszych, zawsze toczył twarde walki, wszystko prawda. Tylko w tym momencie nikt nie wie, że tak naprawdę Kamil Sokołowski dał to oświadczenie, no bo ustalmy, jeden plus jeden jest dwa, a nie, a nie jedenaście. Że on już wiedział, że będzie, że otrzyma dyskwalifikację, bo został złapany na niedozwolonych środkach dopingujących. Czyli wszyscy zostali wpuszczeni w tak zwanego balona. Ponieważ zamiast powiedzieć, zostałem złapany na dragach, to nie. Ja kończę karierę, dziękuję, te mówię, te, te wszystkie e, plusy, e, które pokazywał na ringach, zostają pokazane, opisane w polskich mediach, Kamil i tak dalej, brawo i tak dalej. W tym momencie już wiadomo, że był na niedozwolonych środkach dopingujących. No i dzisiaj oficjalnie Oficjalna informacja U K A D u o tym trzyletniej dyskwalifikacji dla, dla Kamila Sokołowskiego, czyli po prostu ta, ten, ten bajer puszczony nam dwudziestego czerwca był ze strony Kamila Sokołowskiego po to, no właśnie pytanie jest po co? Przepraszam, czy on myślał, że U K A D nigdy tego nie publikuje? No bo, no bo teraz wygląda to słabo, no bo teraz co? Bo teraz co może Kamil Sokołowski powiedzieć? Że co, nie chciałem wam mówić, ale wiedziałem, że już jest game over, że dostanę dyskwalifikację, bo nie dość, że mnie złapali, to się przyznałem, czyli wiedział, że coś tam było nie tak, no bo jak, jak inaczej? No bardzo słabo to wyszło. E, klasyczne u mnie, czyli mówię do Kamila, który tego nie słucha. Chociaż czasami chyba oglądał niektóre vlogi, bo wpisy były na Twitterze. Może, może słucha. Kamil, słabo to wyszło. No. Krótka piłka. No. Nie będziemy tutaj opowiadać sobie, bo to jest za poważny sport i, i za poważnie to na ten temat, e, e, tylko i wyłącznie na ten temat poważnie trzeba rozmawiać. Czyli słabiutko to wyszło. Cienko. Tragicznie to wyszło. Wprost rozmawiałem z Adamem. Adam mówi, dożywotnia dyskwalifikacja powinna być na wszystkich złapanych na Adamem Kownackim. E, dożywotnia dyskwalifikacja dla wszystkich złapanych na dragach. No ale to wyszło słabo, bo ten timeline, nie mówienie nikomu, że zostałeś złapany, a może nie powiedzą, no bo, no bo na co mógł liczyć Kamil Sokołowski, że co, U K A D tego nigdy nie poda, skoro o, walka była w listopadzie, kurde, dziesięć miesięcy temu, to może już nie podadzą, ogłaszają, że o, ja kończę karierę. Nie kończysz, tylko została ci skończona kariera. Olbrzymia różnica. Nie kończysz karierę, tylko skończono ci karierę, bo złapano cię na P D. Taka jest e, prosta sprawa. Tutaj nie ma szarej strefy i jestem pewien, że Kamil Sokołowski sobie z tego e, doskonale zdaje sprawę. I vlog miał być na inny temat, no ale jest niestety na temat gościa i kolejnych naszych rozwianych złudzeń, że można być e, tym, e, tym wojownikiem, który osiem godzin czy dziesięć godzin ciężko pracuje, a później wychodzi na ring i daje się wszystko i fajnie to wygląda. No, wygląda na to, że raczej nie. Trzymaneczko, nara.